Hej, hej! Dzisiaj zajmiemy się górną częścią pleców, tak więc jeżeli czujecie tutaj w okolicach łopatek, w mięśniu czworobocznym e, jakiś ból, dyskomfort, coś Was ciągnie, jest jakaś sztywność, to właśnie teraz postaramy się coś na to zaradzić. Zapraszam serdecznie. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym, ściągamy delikatnie łopatki, wyciągamy kręgosłup i bierzemy głęboki wdech przez nos. I wypuszczamy luźno powietrze przez usta. Znowu wdech przez nos. Wypełniamy maksymalnie płuca. I luźny wydech do samego końca. Jeszcze jeden wdech przez nos. Starajmy się go już powolutku kierować w stronę tego miejsca, które jest w jakiś sposób dla nas niekomfortowe w tych plecach dzisiaj. I wydech przez usta. I z zamkniętymi oczami zaczynamy okrężne, powolne, bardzo uważne ruchy głową w jedną stronę. Plecy zostają w jednym miejscu. Głowa wędruje po okręgu. Powoli. Wdech robimy, jak głowa jest z tyłu. Wydech, jak głowa jest z przodu. Jeśli poczujemy, że w którymś miejscu tej wędrówki naszej głowy po okręgu poczujemy jakiś większy ból albo że coś nas ciągnie, zatrzymajmy się tam na chwilkę, zobaczmy. Może to puści. Możemy też sobie rozmasować to miejsce, jak tam dosięgniemy. Dać mu trochę uwagi i powędrować głową dalej. I w drugą stronę to samo. Wędrujemy głową teraz w drugim kierunku. Wdech, jak głowa jest z tyłu, wydech, jak głowa jest z przodu. Powoli, uważnie i znowu jak poczujemy w jakimś miejscu jakiś większy dyskomfort, zatrzymajmy się tam na chwilę. Pooddychajmy, może to minie. Pougniatajmy to miejsce, jeżeli jest w naszym zasięgu. Tak jest. I oddychamy.
I uspokajamy ruch. Wracamy głową do pozycji neutralnej i zaczynamy powolne, okrężne ruchy barkami do tyłu. Ramiona całe wędrują po okręgu. Też uważnie, mocno ściągamy łopatki, jak ramiona są z tyłu. Mocno je otwieramy, jak są z przodu. Wdech, jak są z tyłu, wydech, jak są z przodu. I w drugą stronę to samo. Obserwujmy, co się dzieje teraz w tych naszych plecach, czy coś nas boli bardziej, jak ramiona są w jakimś miejscu. Oddychamy do tego miejsca. Tak jest. I uspokajamy ruch. Prawą dłoń kładziemy na lewej skroni. Plecy zostają w jednym miejscu. I ciągniemy dłonią naszą głowę w prawą stronę, jednocześnie oporując głową w przeciwnym kierunku. Lewą dłoń kładziemy sobie na szyi i rozmasowujemy tutaj wszystko, ugniatamy, rozciągamy. Dajmy tutaj tej szyi trochę uważności. Może te kapturki pougniatamy troszkę. I oddychamy, oddychamy do tych miejsc, które bolą. I zamieniamy stronę lewa, dłoń na prawej skroni ciągnie naszą głowę w lewo do dołu, a głowa w tym samym czasie oporuje do góry. I prawą dłoń kładziemy na szyi po prawej i rozmasowujemy to wszystko. Ugniatamy, masujemy, rozciągamy skórę i oddychamy. Staramy się kierować nasz oddech do tego miejsca, które dzisiaj nam sprawia troszkę problemu. Tak jest. I wracamy głową do pionu. Skręcamy głowę maksymalnie w prawo i maksymalnie w lewo. Jeszcze raz w prawo I jeszcze raz w lewo. I ostatni raz w prawo. I ostatni raz w lewo. Kładziemy dłonie za plecami i wypychamy mostek do przodu, mocno ściągając, mocno ściągając łopatki. Tak jest. Podpieramy się na opuszkach palców. Tu nie mamy wyginać pleców zbyt intensywnie. Ściągamy łopatki i oddychamy. Jeszcze jeden oddech. I siadamy na naszych łydkach. Ściągamy łopatki, prostujemy plecy i zaplatamy nasze przedramiona. Prawe ramię idzie dołem, lewe górą. Przedramiona zaplecione jak najbardziej pionowo do podłogi. I wdech do góry, wyciągamy dłonie jak najbardziej do sufitu. I wydech opuszczamy. Wdech do góry, może troszkę wyżej. I wydech opuszczamy. Jeszcze raz wdech do góry. Popatrzmy, co się dzieje tu z naszymi łopatkami, jak się cudownie otwierają. I wydech opuszczamy. Zamieniamy zaplot, lewe ramię idzie dołem, prawe górą. Przedramiona i dłonie oplątują się wokół siebie i znowu wdech do góry. I wydech opadają. Wdech do góry. I wydech, pozwólmy im opaść. Jeszcze raz wdech do góry. Trzymamy, zobaczmy, jak cudownie się otwierają łopatki. I wydech opuszczamy. Rozplatamy nasze ramiona. Prawe ramię zgięte idzie górą, lewe dołem. I łapiemy tutaj dłonie za plecami. Jeśli się nie uda złapać dłoni, łapiemy za koszulkę. Może mamy jakiś pasek, sznurek, żeby sobie przytrzymać. A jeżeli się uda, to łapiemy dłonie i oddychamy. Jak ktoś ma ochotę, można się pochylić do przodu, opaść na matę przed siebie z tym zaplotem. A jeżeli nie, to zostajemy w górze.
Jeszcze jeden oddech. I zamieniamy strony. Lewe ramię idzie górą, prawe dołem. Łączymy dłonie ze sobą albo łapiemy za koszulkę, jakiś pasek, chustkę. I oddychamy. I znowu, jak ktoś ma ochotę, można pozwolić sobie opaść tułowiem na matę. A jeżeli nie, zostajemy. Zostajemy w pionie. Jeszcze jeden oddech. Rozplątujemy nasze dłonie. Stajemy na macie. Odsyłamy nasze ramiona do tyłu, zaplatamy dłonie ze sobą i odsyłamy ramiona jak najdalej od naszego ciała. Mocno ściągnięte łopatki. Bierzemy wdech i wydech. Opadamy tułowiem w stronę maty. Przerzucamy ramiona za głowę i pozwalamy im swobodnie opadać. Można się troszkę pobujać z prawej na lewą. I oddychamy. Jeszcze jeden oddech. Rozplątujemy nasze dłonie. Siadamy w takim lekkim rozkroku, opuszczając pupę jak do malasany. Dłoń lewa jest przed lewą stopą i prawe ramię ciągnie do sufitu. I zostajemy tutaj, jak ktoś ma ochotę. Można spróbować prawym ramieniem opleść nasze plecy z tyłu i zahaczyć prawą dłonią o lewe kolano. O lewe udo. Kolano byłoby trochę ciężko. Albo zostajemy z prawą dłonią do sufitu. I opuszczamy prawą dłoń przed prawą stopę i lewe ramię ciągnie do sufitu. I tak samo jak wcześniej, można sobie opleść to ramię wokół pleców, zahaczyć lewą dłoń o prawe udo. Albo zostać z prawym ramieniem do sufitu, z lewym ramieniem do sufitu. I opuszczamy dłoń na matę. Zaplatamy koszyczek z naszych dłoni. Kładziemy ten zaplot tam, gdzie się głowa łączy z szyją i pozwalamy jej opaść, opadać do podłogi pod ciężarem naszych ramion. Niech się to wszystko cudownie naciąga. Oddychamy.
Długie, spokojne oddechy do miejsc, które wymagają naszej uwagi. I rozplątujemy nasze dłonie. Siadamy na macie jeszcze na moment. W siadzie skrzyżnym ściągamy łopatki i kładziemy naszą dłoń tutaj na tych kapturkach, ugniatamy je takimi szczypczykami z naszych palców, rozmasowując to wszystko. I powędrujmy sobie, gdzie możemy tutaj po tym mięśniu, takimi okrężnymi ruchami, całą tą powierzchnią naszych palców. Dokąd dosięgniemy, może dosięgniemy do tego miejsca, które właśnie dzisiaj wymaga naszej uwagi. Rozmasujmy sobie to wszystko. Zobaczmy, czego to ciało potrzebuje. Trochę naszej uwagi, trochę naszej miłości. I czasami to wystarczy, żeby było lepiej. Druga strona tak samo. Szczypczyki ugniatają tutaj te kapturki. A później wędrujemy kolistymi ruchami. Gdzie tam dosięgniemy, gdzie tam wymaga tego trochę nasze ciało. Tak jest. Można dwoma rękami tutaj ugniatać te kapturki, masować tył naszych pleców. Zamknijcie sobie oczy i po prostu powędrujcie. I zostańcie sobie tutaj ile chcecie, ile potrzebujecie. Poświęćcie troszeczkę uwagi. Może to wystarczy, żeby poczuć się lepiej, dać tym miejscom trochę miłości. A kiedy będziecie gotowi, kładziemy dłonie złączone na wysokości mostka. Bierzemy głęboki wdech przez nos. Wypełniamy maksymalnie płuca. Robimy długi, pełny wydech przez usta. Otwieramy oczy i wracamy do rzeczywistości. Mam nadzieję, że coś z tego Wam pomogło. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Pa, pa!